Cześć, z tej strony Czesław trzy trzy cztery. Jak widzicie, już jeden sponsor nam tutaj dał te pięćdziesiąt k, a więc robimy mały pack opening, bo zawodników tam kiedy indziej. A dla was to przyjemność sobie obejrzeć jakiś pack opening króciutki. pięćdziesiąt k mamy, otwieramy paczki za siedem i pół. Zobaczymy, jak to pójdzie. No, no. U, trudny początek. Nikt nie mówi, że będzie łatwo w końcu. A jak tak dalej pójdzie, to wierzcie. Nadrobimy z tego może z dziesięć k przy dobrych wiatrach. Nie, no za same kontrakty dostanę dużo więcej. W tylu paczkach. Ale liczę na jakiegoś dobrego zawodnika, wiadomo. O dwa tysiące. Co mamy? Negredo. cztery i pół K. De Santis to akurat nie wiem, Kolarów. No. Paczka na pewno się zwróci, to jest pewniak. To tej paczce daję okejkę. Przepraszam, ale jakaś helpa mnie bra-, bierze i coś nie wiem. Można by jakiegoś informa oczywiście zaliczyć, tak dla pack openingu, wiadomo, nie? Zaznaczyłbym to na następny, ale to trzeba mieć więcej szczęścia, jak rozumiem, nie? O, Mawuba, Bonaire, Niemcy, Cross, co to jest? A gdzie są trzy te złote? Aha, Atletico Mineiro. Nie, z tego to też nic nie będzie. Oj, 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 zły początek, tylko jedna dobra paczka się tak zwracająca. Na razie wydaliśmy tak z dwadzieścia cztery k, a zwróci nam się może dziesięć, nie wiem, trochę więcej. I paczka, ile mamy K? Ile, ile? tysiąc sześćset. Montero, no ty, za tysiąc pięćset pójdzie. No ale paczka raczej nie zwróciła się. Może ktoś, no o właśnie, i to jest ograniczenie pięćdziesięciu kart jednorazowych. To jest właśnie takie trochę do kitu. Mam nadzieję, że mają to zrobić, ale można sobie wykupić większy pakiet. Ale to już za końcu lub złotówki, tego nie wiem jeszcze. Co jest trochę jednak wymuszeniem kasy, no niby FIFA darmowa, nie? Ale jakoś kasę trzeba zdobyć. No, to dalej jedziemy z tym, nie? I jeszcze dwie paczki. I to będzie koniec tego pack openinga. No, mogłem jedną paczkę za dwadzieścia pięć k zrobić, ale teraz dopiero je zauważyłem, tak szczerze mówiąc. I nie mamy nic, tylko tutaj znajomego Jakuba Wawrzyniaka.
Naszego króla. O, proszę, ta karta jest warta cztery K. Paczka zwracająca się jak najbardziej. Hamburg S V to jest mój strój, faktycznie jest fajny bardzo. Mi się podoba. No, paczka raczej się zwróci, no bo tutaj ta karta jest warta sama pięć, sześć, pięć, cztery K. sześć to może w porywach to jest jeden K, no raczej będzie, będzie. Coś z tego będzie. Same kontrakty, nie? To już jest hajs. No ale nie wiadomo, no te wykopy, treningi bramkarskie, no to to lepszy będzie Quicksell. Teraz to to chwilę potrwa, czekajcie, wam to urwę. Okej, już wracamy. No i ostatnia paczuszka. Zobaczymy. Może jednak ostatnia paczka nam jakieś szczęście przyniesie. A jak nie, no to trudno. dwa K. Coś będzie porządnego? Jefferson i Costa. No ten Costa jest tam wart, nie wiem, może jeden K, ale ten jest warty trzy. Boszlika. To trzeba sprzedać już. I zobaczymy, może, może, może i będzie jakaś zmiana pozycji albo formacja cztery trzy trzy. No nie, kontrakt menadżera. No, jak wiadomo, formacje tutaj są też bardzo drogie. Na przykład cztery trzy trzy w granicach od sześciu. No jak tam ich jest, jak jest dobry dzień, to można nawet dziesięć za nim zrobić. Za samą formację można wyjść na plus za paczkę. Więc no. To widzicie na razie, no. Szału nie ma, dupy nie urywa. Znaczy dupę trochę urywa. Nie będę się pluł. O Jezus. Dobra. To kończymy nasz pack opening. Siema, cześć.